Odcinek z, już trzeci odcinek z gry The Glitched Attraction i przechodzimy dalej. Oczywiście dwa odcinki musiałem nagrywać jeszcze raz, bo audio się zepsuło. Okazało się, że te, które nagrywałem, to też się audio zepsuło. Więc wyszliśmy na to, że mamy dalej nic. Mamy regres, tak dosłownie regres. Extras? Tu mnie nigdy nie było. Ale ja chcę stąd wyjść. Mogę stąd wyjść? Mogę. I tak, i przeszedłem chyba 3 levele do przodu. Nie, 4 nawet. Pokażę wam, jak to wygląda. Replay, tu się na szczęście da. Już jesteśmy w Fun Times i tu nawet mamy to coś. My nie przeszliśmy nawet Toys. Oczywiście już tam przeszedłem do przodu dwa razy nawet musiałem to przechodzić i dalej mi się to nie nagrało z dobrym audio. Teraz mam dobrze chyba, bo miałem po prostu w różnych ścieżkach miałem ponagrywanie i dlatego, i tu będzie trzeba od początku iść, ale to nawet i lepiej. Ponieważ wszystko już wiem, co jest następny.
Hi.
Siema. Co będzie w następnych tych levelach, niestety przez audio. Normalnie bym miał na żywo, ale przez to by to długo strasznie zajmowało moje ogarnianie. Na przykład ten level po tym jest zrąbany, on jest bez sensu i dosłownie tam te instrukcje mi nic nie dawała, ale dobra, przejdźmy to, co już mieliśmy dawno, dawno przejść i przechodzę to już czwarty albo któryś raz, bo się nie nagrało. Okej, tam jest, dobra. Więc musimy zapamiętać kodzik. To jest trójka, to jest piątka, tu... Znaki są te same, numerki są różne. Dwójka jest kocioł, czwórka jest takie coś, czyli jedynka będzie przy tym. To jest plus, okej. Siema. To jest jedynka, to jest szóstka w ogóle. Okej, dwójka była zawijana, to była trójka. Z tego co pamiętam, to była czwórka lub to była czwórka. To chyba czwórka, to piątka, to szóstka? Nie. Się na odwrót, czyli to jest dwójka, to jest trójka, to jest czwórka, to jest czwórka, to jest piątka, to jest szóstka. Teraz jest git, dobra. Siema, pancake. Cupcake. I mam zamiar nagrać dwa odcinki z tym levelem i z trzecim, a następny odcinek będzie z czwartym po prostu. Dobra, i ostatnio skończyliśmy, że tu odebraliśmy wszystko i nie widzieliśmy wszystkich kogów. O kurde, ona mnie goni. Nie było wszystkich kogów, a to kogi są wszystkie, tylko to jesteśmy ślepi po prostu. Byliśmy. Tu kogi są wszystkie. Kurde, on tu będzie wchodzić. Dobra, obczajmy sobie, gdzie są. Tu jest jeszcze jeden. Tam jest w tym. Dobra, poszła sobie. Ona mnie widziała. Frediego trzeba przyspieszyć. Dobra. To tu idealnie pasuje.
Dobra, idzie tam. Jest na tym tu bezpośrednio położone? Nie, w tym paszczy masz. Nie wiem, czy ja tu też nie sprawdzałem i wtedy na przykład tego, kogo tu nie było. Mam nadzieję, że to audio... Tu jest jeden. Tu jest dwa, czyli mamy dwa. Jeden będzie jeszcze tu na pewno, tutaj. Już te lokacje mniej więcej nawet znam. Ten level się wydaje bardzo łatwy tak naprawdę, bardzo łatwy. Na początku się wydawał bardzo ciężki. Ale te levele później się okazują bardzo łatwe. Jedne z najłatwiejszych. Tak naprawdę uciekasz przed jedną rzeczą.
Hi.
Siema. Freddy'ego przyspieszymy. Co tam, Freddy? Jeszcze jeden i on był tutaj gdzieś. No już ją tam wyminęliśmy, tu jest ostatni. Nas się cofa? Nie, dobra, już myślałem. I tu mamy wyjście. Tlen, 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 tlen. Dobra, idź sobie. Freddy już trochę...
Hi.
Dobra. No gdzieś tu jest, no. Wolałem nie ryzykować. Dobra, i będzie się tam ładowało, później trzeba to włączyć. O kurde. Mamy 100. Powinno być już git. Dobra. No to bardzo, bardzo szybki levelik, dobra. Uff, i mamy Fazbear Fright. Tak, dokładnie idziemy. No aha, no i to właśnie przez to, że już to przeszedłem w kampanii głównej. No teraz niestety trzeba będzie zreplayować ten level teraz. No tak będzie trzeba niestety. I to jest głupie, ale no co ja poradzę, no że mi się audio nie nagrało dwa razy. Lepiej już wyrzucić coś. I tak dobrze, bo ja za pierwszym razem jak to grałem, to szczerze siedziałem pół godziny i nie zrobiłem żadnego postępu, bo nie ogarniałem totalnie, o co chodzi. Dobra, gramy teraz jak normalnie, tu byśmy wiedzieli. Camera system, use the monitors to check the rooms. Oczywiście, tu, no, wstawaj. Tu mamy monitory i za chwilę wytłumaczę wszystko, do czego już doszłem. Power, czyli use the lever to turn the system on and off, czyli tu włączamy, włączamy.
Doors. Use the levers next to doors to open and close them. If the mega station reaches 0%, the door will open due to lack of power. Hallucinations, no. Avoid looking at the hallucination like they like to be present but not to be seen. Do not leave the office through the doors, he will attack you. Okay. I freedom. Complete the puzzles and get out of this room before someone gets you or something reaches. Dobra. I o co chodzi w tym tak naprawdę? Jesteśmy tutaj, już się drzwi otwierają i to jest taki typowy FNAF, powiedzmy.
Warning, generator status overheated.
Tu mamy właśnie, jak będziemy za długo tutaj, to też ona nas jumpscaruje, więc nie można na tym siedzieć za długo.
Problem category critical. Sending emergency Joes.
I mamy tu jeden Fazcoin. Żeby tu się wydostać, potrzebujemy klucz do tego. I klucz zdobędziemy stąd. I tu mamy właśnie tą skrzynkę. I to uzupełnimy z, jak przejdziemy tą minigierkę. A jak tą minigierkę dostać trzeba, to się dostaje stąd, a to się dostaje przez ona już, Dreadbear, aha, jeszcze nie zdążyłem wytłumaczyć nawet. Dobra, luzik. I tak, to jest właśnie he will try to enter the office through the doors. If you see him running to one of them, hide under the table before he reaches the office and stay there until you stop hearing his footsteps. If he comes from the left, hide on the left side. If he comes from the right, hide on the right side. Remember to check if the door is open. If it's not, he will destroy it. Czyli simply. Tu jest Springtrap i Dreadbear. O co oni robią? Springtrap może przyjść albo z ventów, albo przez te doorsy, albo przez vent, który spada tutaj i przez doorsy. Jak to dokładnie zobrazować, a Dreadbear tylko z lewej lub z prawej. Patrzcie, jak się będzie na niego za długo patrzeć, to on nas zaatakuje, chociaż to jest zbugowane często. Też wyjść nie wyjdziemy ani z tej strony, ani z tej.
Warning, generator status overheated. Problem category critical.
Nie da się wyjść po prostu i będziemy mieć coś takiego, co jest ciekawe.
Sending emergency Joes.
I tak, jeśli... O kurde, ale jazda. Teraz jest właśnie Dreadbear i Springtrap i to są jedyni, co nas tutaj mogą zaskoczyć. I Dreadbear, on będzie z lewej i z prawej. Jeśli będzie bardziej z prawej na kamerę i będzie już tam, tak dosłownie będzie go w połowę widać, to znaczy, że będzie za chwilę przyjdzie nas tutaj i tutaj tak samo. Jeśli on będzie po prawej, to trzeba się tu do lewej schować. Jeśli on będzie na lewej tutaj kamerze, to trzeba się tutaj z prawej tak schować, o. A Springtrap działa tak, że tak samo, jeśli jest z prawej i tu już się dosłownie zmierza, to trzeba mu zamknąć drzwi z prawej, z lewej to trzeba mu zamknąć z lewej. Ale może też pójść do ventów. I co w takiej sytuacji? Mamy vent czwarty, piąty i szósty. I tu jest też Ventilation System Map, żeby nam pomóc trochę. I on działa w taki sposób, o, to jest w ogóle tak randomowe, nie?
Że mamy cam 6 i on nie jest bezpośrednio do Office'a i mamy cam 4 i cam 5, który jest bezpośrednio do Office'a. I w tej chwili Dreadbear przeszedł tu, czyli za chwilę będzie wychodził. Czyli jeśli mamy cam 6, to on spadnie nie do Office'a, tylko tu. I on pójdzie albo na prawo, albo na lewo i będzie mu trzeba zamknąć. A jeśli będzie w tym lub w tym wencie, to po prostu simply będzie trzeba wyłączyć power w taki sposób i się chowamy. I czekamy, aż tu wyskoczy nam. I będziemy bezpieczni dopiero wtedy, kiedy wszystko jakby. No on teraz sobie poszedł na prawo albo do wentów. Prawdopodobnie do wentów poszedł. Nie, przeszedł tam. Z tego, co wiem. Tak, tu jest, ale znowu se wrócił tu. Nie wiem, co on robi. I nas zaatakuje, jeśli będziemy za długo czekać. Ktoś nas zaatakuje. Więc to jest chyba wszystko jasne odnośnie tego. I żeby tu przejść, trzeba. Tu jest emergency tego i tu właśnie trzeba ten klucz włączyć, żeby uciec stąd. Uciekamy tą stroną. Albo możemy developer i tu trzeba kod znaleźć i go wpisujemy na tym touchpadzie. I ja tego koda, ja w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, bo to jest nigdzie nie jest powiedziane. Ja go szukałem 5 dosłownie głupich lat i to jest takie głupie. Dobra, oni są tutaj, więc możemy zacząć szukać kodu. On jest tutaj najprawdopodobniej, albo tu, no. I on może być wszędzie, czasem jest bardziej widoczny, czasem nie. Czasem różnie, dobra. 4, 8, 3, 8, 4, 1, 2. Aha. Już to dajemy. 4, 8, 3, 8. Jak to było? 4, 1, 2, oczywiście, że tak. 4, 1, 2. Verify. Dostajemy tu coina, którego możemy tu wsadzić. Oczywiście tak. I mamy patrzeć jednocześnie na kamerki od razu. Dobra, Springtrap go tu nie ma ani tu, ani tu, czyli jest w któryś wentach jest. Idzie do szóstki. Czy on wyjdzie nam tutaj, na spokojnie?
Notification. Reason for problem detected. Fire near the area. Initiating fire protocol.
Czy on przejdzie na lewo albo na prawo tutaj? Spadnie nam za chwilę tu. Jak idzie na lewo, to zamykamy na lewo. Jezu! No i to jest zbugowane, nie? Bo jak się patrzę tu, mimo zamknięte. Jak się zesrałem tego. Panie Boże, dlaczego ja? Dobra, on już poszedł sobie. Mamy arcade'a, którego trzeba przejść w ogóle. Tu balony będzie trzeba. Właśnie, on tak, dobra. Hi, can you do me a favor? I'm busy fishing and I would like to get balloons. Could you find me some? Czyli trzeba dla niego balony znaleźć. A tu nikogo nie ma.
Co? Aha. Co? Przecież nigdzie go tam nie było. To nie jest troll. No wiem, że jak będziemy się patrzeć na Phantom Balloon, ale przecież go nie było, a w sumie nie było go na środku. On się schował za tym Phantom Balloon Boyem. Jak go nigdzie nie widzimy, to trzeba też uważać. No to jest zlamiłem teraz. Ten kod będzie tutaj, ale nie zawsze. On może być tutaj. O, może być tu. 5799669.
Warning, generator status overheated.
O kurde, zrobiłem już.
Problem category critical. Sending emergency Joes.
No, 579 669. Tak? 9, 9, aha. 5, 7, 9, 9, 6, 6, 9. Dobra. Jestem lama, sorry. Dobra, i trzeba patrzeć od razu, jak już mamy kod. Sprawdzajmy, tu jest Springtrap. Nie ma go tu, czyli on będzie w wentach za chwilę. Prawdopodobnie trzeba patrzeć mniej więcej. Idzie do szóstki, czyli to na spokojnie.
Notification. Reason for problem detected. Fire near the area. Initiating fire protocol.
Tu mamy tego. Freddy, must hurry, everyone needs your help. Dobra, ogarnijmy go. Your help and the souls are in danger. Go before it's isn't too late, okay? Zamykaj się. Nie, nie, nie. No co on przeszedł przez to? Przeszedł przez drzwi, co jest? Dobra, to jest głupia gra, to jest głupia gra. Okej, ale mamy tego. He'll try to get into the office through the doors and the ventilation system. If you see him running to a door, close it and don't open it until he has gone far away or he will come back. If he gets in the vents, check in which duct he is. No to mówiłem. If it's in one in close to the hallway, check which door he will run to and close it. If he is one of the ducts connecting to the office, turn off all the lights, sources and hide until he stops hearing his footsteps. Czyli to, co ja właśnie dokładnie powiedziałem. Już nie ma nic. No one can attack you while you are talking to the Rabbit Man. O czym ty mówisz? Mówisz o tym... Mówisz o tym podstępie takim? Czasem na posterze jest, a tu na przykład tylko...
Warning, generator status overheated.
Oj kurde, dobra.
Problem category critical. Sending emergency Joes.
Czasem tu jest na posterach, dobra. 7, 6, 5, 7, 4, 2, 4. No. Nie, ja nie umiem zapamiętać. 7. Dobra. Aha, co ja robię? On jest tutaj.
No ho! A to Springtrap! Ciekawe. Wiedziałem, że tak Springtrap może mnie robić jak chce. Dosyć szybko wyszedł, powiem wam. Springtrap to rzadko w ogóle wychodzi bezpośrednio przy dorsy. Naprawdę rzadko. Dobra, róbmy to na szybko już. Ja to 5 godzin będę robił ten. 4, 6, 6, 4, 8, 1.
Warning, generator status overheated. Problem category critical. Sending emergency Joes.
Dawaj mi to. Dawaj. Ładnie. Mamy, dobra, tu mamy tego oczywiście. Sprawdźmy, czy jest wszystko git. Oni siedzą tam w jednym. O kurde, dobra.
Notification. Reason for problem detected.
Myślę, że tak. I trzeba właśnie, dobra.
Fire near the area.
Balloons. To już było.
Initiating fire protocol.
Tu są balonsy. <coughs> E się podnosi. W ogóle można podnosić rzeczy dopiero jeśli zrobimy. Jej, they are beautiful. Thank you so much. Take this weird fish I cough. Okej, patrzcie to. Bierzemy to. Teraz tak. Hello there, I have a problem. I want to fish in this lake, but it's empty. Could you help me? No i tu dajemy mu to. O! No! O! No i to teraz tu dajemy. Dobra. Lekka była tego. No jestem już, mam nadzieję, że jestem. Słychać mnie? Tak jest. Tak jest. Dobra, już będzie git. Sorki za to, ale już jestem. Lecimy jeszcze raz. Pyk, pyk, pyk. Szukamy kodu. Nie ma go tu. Może na posterze tu będzie. Jest. 4, 6, 4, 9, 6, 4, 5, 4, 2.
Warning, generator status overheated. Problem category critical. Sending emergency Joes.
Dawaj to. Dobra, on się już tam przyprowadził. Tam dwóch się przeprowadził, ale tam jest ten. O kurde.
Ani jeden, ani drugi nie jest przy wyjściu. Jakby byli blisko tego.
Notification. Reason for problem detected.
Dobra, on tu wrócił, czyli możemy to.
Fire near the area. Initiating fire protocol.
No, wiedziałem, że tak się stanie. O kurde, teraz to jest głupie ustawienie. Dobra. Ja się trochę tego sram, powiem. Ustawienie. Bierzemy tego. Nikt nic nie zrobił, okej. Balony chyba tu były, tak? One mogą być różnie w mapie się. Dobra, on się chyba tu wrócił. Tak, dobra, on tu był. Teraz znowu jest tu, dobra. Idziemy balony oddać. Teraz te fishy. O, to jest pochodnia. Okej. Great, thank you so much, take this as a reward. Okej. Przeszedł tu, czyli możemy tu zamknąć póki co. Jakby nas głupiego. Mamy chwilę przestrzeni, dobra. I mamy tak. Time runs, you know, more than anyone. I'm talking seriously. My watch run away and trap me here. Can you find it? O. Dobra, on jest tu, ale on nie jest jeszcze dosłownie przy tym. Więc to trzeba na niego też uważać. I trzeba znaleźć dla niego zegar. Dobra, on tu za chwilę wyjdzie, bo on jest tak skierowany już. Więc on może se wyjść. Mi to nie przeszkadza. Nie, to nie jest to pochodnia, a zrąbałem trochę. Tu był ten zegar chyba, nie? Pewnie wejdzie, bo jest z tego. A dwóch nie może naraz wyjść. Dobra, ale obecnie on tam jeszcze odchodzi, dobra. Zegar. Dla tego pana tu, na dole. Amazing, you found it, thank you. Take this toy I found, I think you will need it. Okay. Thank you. Dobra. Jeśli jesteśmy na danej kamerze i ją nie zmienimy, to tam nie wyskoczy ten fantom.
Emergency. Fire protocol failing.
No właśnie, trzeba uważać.
Fire expanding.
Dobra, i to jest właśnie tego.
Generator status critical.
Help, help, code is missing, please help me find it.
Preparing the area for inevitable destruction.
Him.
Time for generator exploding. 5 minutes.
Okej. Nagle ten gościu tutaj się przeteleportował, okej. Okej. On wrócił tu, dobra. Mamy to. You found him, thank you. Take this key, you'll need it to continue, okej. Jasne, tak? Teraz idziemy odblokować tego. Gdzieś tu przeszedł. Dobra.
Okej, wrócił tu, dobra, to jest git. You know you are looking for the last key. I will give it to you if you find something to light up this cave. It's too dark, okej. To oczywiście o to chodzi, o tą pochodnię. Okej. Która była gdzieś tutaj. Dobra, on może już być tu blisko, przy wyjściu. A nie, on wrócił. Dobra, on wraca. Tu mam pochodnię, bierzemy ją. Od razu. Nie tu. Dobra. Great job, take the key and watch your six when you encounter the rabbit man. He knows how to deal with people like you. Okay. Tu będzie Springtrap za chwilę gdzieś. Jeśli go tu nigdzie nie idzie. Idzie szóstką, dobra, to jest git. Dobra, jest przed wejściem tutaj, sobie ogarnijmy tego. Idziesz na lewo czy na prawo? Na lewo, dobra. Okej, czyli I have been here for too long. Ciągnę po prostu wejść i on by i tak nie wyskał. I don't even remember who I was. O kurde. I know I was human once. This is not me. This is not my face. I'm not part of this game. Let me out. Okej, to mnie przeraziło autentycznie, jak ja to grałem. Tak trochę, o kurde. Dobra, tam jest chyba dwóch, I suppose. I tu wychodzi, za chwilę wyjdzie kod, który mamy dać dosłownie tutaj. Tutaj i stąd wyciągniemy klucz i to jest wszystko. Okej, i ten kod działa tak, że mamy 16117 i on należy do Q, S, C, B, X, T, A, Y i U, K. I trzeba to zgodnie z tym kodem tu co jest ułożyć. Co to było? Ale się przeraziłem. Ja cię chwyca. Czyli jak mamy XT, to jest 1. QS to jest 1. AY to jest 1, 1, 1, CB 6 i 1, 1, 1, 6, 7. To jest ciekawe. 6 i 7. Co ciekawie to wyszło. Powiem wam. Widzowie, tak trochę. Teraz tutaj mamy...
Emergency. Fire detected in the generator's essential component.
Coś się dzieje. Okej.
Recalculating time for the explosion. Time recalculated. Warning to all staff. Evacuate nearby areas and those connected to the generator room immediately.
I chyba się udało to przejść.
Generator exploded in 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3. Fajny kod się tam ułożył, co jest łatwo tutaj w kurde.
To jest takie głośne zawsze? Dobra, pali się, pali się, pali mnie się, musimy uciekać. Oczywiście on nas tutaj próbuje złapać, ale my się nie dajemy. Watch out. Ta gra trochę tak fabuła jest fajna, ale ten part mi się na przykład bardzo nie podobał. Ze względu na to, że nie podane były żadne instrukcje. Jak za pierwszym razem poczekałem, to pół godziny stałem i nie wiedziałem, co robić. I goście jeszcze mnie atakowali i ja nie mogłem nic tam zrobić. Co było smutne. Ale mamy dwa levele przeszedłszy i w następnym postaramy się jeden i może drugi, bo drugi już nie wiem, co tam do końca trzeba zrobić. Więc dziękuję za oglądanie i taki króciutki odcinek na początek myślę, że jest git. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku z The Glitched Attraction. Siema, yo!